Czy uczułbyś się znakomicie,
Dobry, witam Was bardzo. Będziemy dzisiaj nagrywać o takim akwarium. Dzień dobry.
Cześć! Akwarium cały czas się zmienia i myślę, że już pora wrzucić kilka kolejnych ujęć zbiornika. Ostatnio chciałem wprowadzić parę zmian i polepszyć życie moich rybek. Mam ryby z Ameryki Południowej, więc można by było pokusić się o obniżenie twardości i P H wody. Poczytałem trochę w internecie, jakie są ogólnie dostępne metody, bardziej lub mniej inwazyjne w zbiornik. I tak sobie naszła mnie taka myśl, przemyślenie, kiedy te hobby zaczyna ewoluować z takiego amatorskiego podejścia, gdzie mamy zbiornik z roślinkami, rybkami, który ma tam ładnie wyglądać, cieszyć oko wieczorem i, i tak dalej. A kiedy wchodzimy już w taki punkt, gdzie urządzenia i preparaty i, i inne dodatki do akwarium już stanowią całkiem, całkiem pokaźną sumę, czy bardziej liczy się to, czy nasze P H jest odpowiednie, czy to, czy nasze rybki sobie wesoło pływają i ogólnie wydaje się, że wszystko jest w porządku. Patrząc na moje akwarium, wydaje się, że wszystko jest ok. Jednak kiedy już zrobić testy wody, no okazuje się, że dla neonów P H to powinno być zabójcze, śmiertelne. Nie wiem, być może tak jest. Nie ukrywam, że kilka lub kilkanaście sztuk przez ten ponad rok padło. Niemniej jednak te, co są, wyglądają i czują się chyba całkiem dobrze. Pływają sobie ławiczką, skalary regularnie składają ikrę, tłuką się, przepychają, różne ciekawe inne zachowania można sobie zaobserwować. Nie zmienia to faktu, że poświęcam mojemu hobby więcej czasu niż tylko wrzucić wieczorem trochę jedzenia i popatrzeć, jak sobie jedzą. Ale z drugiej strony nie mam też czasu na to i może chęci i pieniędzy, żeby inwestować i odtwarzać warunki takie, jakie mieli, miałyby w swoim naturalnym środowisku. I czy tak naprawdę jest to wszystko nam potrzebne, gdzie zamiast cieszyć się tym, że ma się jakieś rybki, które prawdopodobnie chowane w niewoli i tak się w miarę zaadoptowały do nienaturalnych, powiedzmy, nienaturalnych warunków, chodzi o parametry wody. No bo jaki, jaki to ma być sens tego wszystkiego, jeżeli pieniądze można sobie zarobić i na wszystko uzbierać, jak ma się cel. Tylko czy faktycznie warto, czy warto poświęcać tak wiele zasobów i czasowych, i pieniężnych na akwarystykę, która jest może dla wielu ludzi tylko dodatkowym hobby, Myślę ja osobiście, że nie, że nie. Czasami bawię się bardziej lub mniej profesjonalnie, ale tak obserwując to, co się dzieje w zbiorniku, mam wrażenie, że jest w porządku. A nie, natomiast to, co jest dostępne na stronach akwarystycznych, tudzież yy, na stronach dedykowanych akwarystyce, na forach, yy, jest takie przekonanie, że w akwarystyce to trzeba poświęcić się tak jakby na maksa. Jak ktoś hoduje w domu psa, no to jakoś nie odzwierciedla mu jego naturalnego środowiska. Wiadomo, że kupienie husky na nasz klimat to nie jest najlepszy pomysł, ale praktycznie każdy inny pies popularny czuje się w naszym klimacie całkiem dobrze. I zastanawiam się, czy z rybami nie jest podobnie, że większość ryb, które możemy sobie kupić w akwarystycznym, po prostu jaka by woda w akwarium nie była, będzie okej. Oczywiście, żeby tutaj nikt nie ciągnął mnie za słówko, akwarium powinno być dojrzałe i cykl azotowy powinien w pełni wystartować, no bo to jest proszenie się o problemy. Wrzucenie torfu za kilka złotych do akwarium, okej, ale kupywanie filtra R O za trzysta złotych i na przykład dzień przez to może się robić na przykład problematyczna zmiana wody. Ja nie mam miejsca na to, żeby trzymać zbiornik z wodą R O, żeby przygotować ją wcześniej prze-, przed podmianą. Natomiast wizja tego, że będzie mi się woda do akwarium napełniała przez, nie wiem, godzinę podczas podmiany, no nie satysfakcjonuje mnie. I to tyle. Może lepiej, żeby się bardziej cieszyć tą akwarystyką, a, a mniej z, z, zagłębiać te szczegóły techniczne. Nie chciałbym, żeby ludzie, którzy zajmują się akwarystyką, nie wiem, jako głównym hobby, profesjonalnie, zawodowo, żeby odebrali te słowa jako krytykę lub w jakiś inny sposób negatywnie. Jak najbardziej, jeżeli jest to twój konik, zachęcam do takiego działania. Ale też chciałbym zauważyć, że ludzie, którzy są totalnymi amatorami, którzy mają akwarium po to, żeby było ładnie, niekoniecznie chcą się bawić w biotopy, niekoniecznie chcą się bawić w akwarystykę naturalną i tak dalej, i tak dalej. Ja osobiście mam akurat ryby z Ameryki Południowej. Nawet nie wiem, czy one są z jednego biotopu. Chyba tak. Przynajmniej neony i skalary powinny żyć mniej więcej w tych, w tym samym rejonie. Nie wiem jak pozostałe. Anubias na pewno nie jest z tego regionu. Lotos chyba jest z Azji i tak dalej, więc kiedyś wrzuciłem y, zdjęcie mojego akwarium na forum akwarystyczne po to, żeby usłyszeć jakieś opinie. To sporo było, y, sporo było opinii typu, że akwarium wygląda źle, bo jest widać Anubiasa, który jest niepasujący do stylem do tego wszystkiego w sumie.
Gdyby nie to, że skatalogowany jest jako, jako roślina, która pochodzi skądinąd, to, to w sumie czemu ma nie pasować? Na pewno polecam poszerzanie swojego hobby o nowe informacje, o nowe jakieś próby, takie na przykład jak moje, które oznaczają na przykład to, że wrzucam sobie torf do akwarium, woda robi się lekko brązowa, fajnie to wygląda. Wrzucam sobie szyszki, które potęgują ten efekt, wrzucam sobie liście, bo to, ponieważ jest to szybkie, nieinwazyjne i zmienia akwarium w coś bardziej yy, takiego, można powiedzieć, naturalnego. Bardziej to wygląda wtedy, jak jakby faktycznie to było gdzieś tam yy, zdjęcie z jeziora. Ale niemniej jednak rozumiem ludzi, którzy trzymają sobie statek w akwarium, czy buta, z którego lecą bąbelki powietrza. Jeżeli mu się to podoba, to czemu nie? Czemu nie? Kończąc już to przynudzanie, miejcie akwaria, cieszcie się nim, podziwiajcie, angażujcie wszystkich w koło, żeby nie mogli się nim zajmować, szczególnie dzieci, ponieważ oni, one uwielbiają takie y, zabawy i takie wprowadzanie w różne ciekawostki, jakie czekają ich w życiu. Być może też załapią jakiegoś bakcyla, będą chciały mieć w przyszłości akwarium lub inne zwierzątka. Do zobaczenia. Mam nadzieję, że wrzucę jeszcze parę filmików, że znajdę tą chęć, żeby coś powiedzieć, żeby coś posklejać. Skoro zdecydowałem się już wrzucić taki torf do akwarium oraz kilka szyszek i tak dalej, zobaczymy, czy uda się zjechać z P H, czy takie naturalne sposoby są skuteczne, czy jednak trzeba mieć tą wodę R O albo bawić się z jakimiś kwasami. Zobaczymy. Pozdrawiam. Cześć Antonio!
Cześć, tata.
Jak ostatnio twoja kariera akwarystyczna?
Fajnie.
Pomagałeś mi coś ostatnio przy akwarium?
Tak.
Co robiliśmy?
Rozkładaliśmy filtr,
Pamiętasz, co tam wkładaliśmy?
torf.
Mhm. No bardzo dobrze.
Rybki karmimy co wieczór pewnie, prawda?
No tak, co wieczór dostają swoje żarcie.
Czasami też im wrzucamy my mięso z robali.
Jak myślisz, jak nasze rybki się czują?
No cóż, chyba nieźle.
Czemu tak myślisz?
Bo pływają dziko.
Składają ikrę czasami?
Pewnie.
Jak to wygląda?
Pięknie.
Czyli, no, opowiedz.
Mają takie długie rączki, którymi mi podkładają ikrę. To są takie malutkie jajeczka w kształcie kulki. Oczywiście to najlepsze jajeczka i najmniejsze, prawda?
Prawda. A powiedz mi, czy bronią swoich jajeczek?
Tak.
Biją się wtedy, nie?
Tak. Nawet czasem ikra przetrwa w nocy.
A powiedz mi, ciężko opiekuje się takim akwarium?
No troszkę ciężko.
Tak, dużo jest pracy? Co trzeba przy nim robić?
Filtry sprzątać, karmić ryby co dnia, ale wieczorem oczywiście. Wszyscy to wiedzą, prawda?
Nie wiem, dlatego im to mówisz chyba. Bo jak ktoś nie miał rybek, to skąd ma wiedzieć?
No właśnie. <laughs> Śmieszne. Do widzenia. To było moje akwarium.